Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Wojtek, słuchajcie, i to jest szybkie fast news, co się działo wczoraj i dzisiaj. Słuchajcie, wczoraj i dzisiaj miałem taki zalatany dzień. Dzisiaj od rana rozmowa o pracę. Byłem chyba w 6 salonach Orange w sprawie mojego telefonu, ponieważ nie mam w nim internetu, nie wiem dlaczego, ale mniejsza z tym. Wczoraj dostaliście odcinek, co prawda, ale miał być <clears throat> też wieczorny live. Ja niestety wczoraj wróciłem do domu w okolicach 18 i byłem po prostu padnięty, w związku z tym nie miałem czasu na live'a. Nie miałem też możliwości, żeby dzisiaj wam coś nagrać, bo po prostu usnąłem na Piratach z Karaibów. <laughs> Tak, usnąłem na Piratach z Karaibów, nie obejrzałem ich do końca. Natomiast tak, co będzie dzisiaj? <clears throat> Słuchajcie, w ogóle pada śnieg. Ha! Zaraz idę nagrywać wam na jutro Minecrafta i GTA <clears throat> trójeczkę. Może jeszcze nawet dzisiaj mi się uda wrzucić, nie wiem, ale to pewnie wieczorem jakoś byście dostali. Dzisiaj również około godziny 20 będzie live z Don't Starve'a, ale o tym jeszcze będziecie mieli jedną taką informację. Natomiast jutro będzie Minecraft i jutro będzie Roller Coaster. <clears throat> I oprócz tego wieczorem może mi się uda zrobić live'a z Minecrafta, także zapraszam. No i co, to by było wszystko. Mam nadzieję, że nie wymęczyłem Was tym fast newsem, bo chyba nie będzie wcale taki fast. Ale to na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia, nie, do usłyszenia wieczorem. Mam nadzieję, że będę mógł Wam zrobić tego streama z Don't Starve'a. Trzymajcie się i cześć.